Hej, hej kochani! Z tej strony Tiariell i witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku wyzwania klejnotów Pokolenie drugie Kamień Księżycowy. Witamy się z naszą Kaylą i jak już widzieliście, jest z nami też Lady. Chodź, zawołaj ją,
Flanya.
bo trzeba się z naszą Lady tutaj przywitać. Zaraz trochę jakoś to... Minus małych domków jest taki, że trudno się tu steruje kamerą. Chodź, Lady, słońce. Dobra, chodź Kayla, bardzo cię proszę, przytul ją, bo wróciła.
Oh, Jabeen.
Poznaj, o tak.
Ah.
Co tu jeszcze? Pogłaszcz,
Aflin.
pochwal i jeszcze może przyjazne wyszczotkuj.
Oh.
Proszę bardzo. O, dobra, tędy pójdziemy.
Nubim Shorg.
Pięknie. I jak to zrobisz, to chciałabym, żebyś tutaj nasypała jej i zawołała na jedzenie. Co tu jeszcze możesz zrobić? No, dużo jest rzeczy do roboty, zaraz się będziesz tym zajmować. Tu jest buda naszej lady. Dobra. Chodź, kochana, buduj więź z pszczołami. Bardzo cię proszę, zbierz miód. Zbierz wosk pszczeli.
Oh.
Dobra.
Heebsies.
Co byś chciała? Wyjedź na urlop. No tak, ty będziesz musiała wyjechać na urlop w granitowych kaskadach, ale to jeszcze nie teraz. Oczywiście cię podziabały, dobra.
Oh,
Niestety. Takie skutki. Zbierz miód, bo tego jeszcze nie zrobiłaś. Spróbujemy też zebrać dziki miód tutaj i tutaj od razu pokopiemy i weźmiemy tę żabę. Bardzo proszę.
No ja wiem, wiem. Jeszcze cię może pogryzą te drugie. Idziesz, tak? Dobra. A my w tym czasie spróbujemy wejść do naszej Kylie i kupować jej nagrody. Ponieważ ma bardzo dużo punktów, jak widzicie, więc musiałaby tutaj, tak, na pewno będziesz rodzinką simką. To na pewno. Podróżami będziesz zainteresowana. Filmem i literaturą też. Kuchnią. Naturą. To do ciebie wszystko pasuje. Poza tym mieliśmy jej kupić mile widzianą. Lecimy dalej. Nocnego Marka. To lecimy. Niezwykle przyjazną i płodną. Dobra, kupiliśmy wszystkie rzeczy, które mieliśmy kupić w tym pokoleniu, ale tu zostało nam dużo pieniędzy i myślę, że do Kylie wyjątkowo pasowałoby drzewo pieniążkowe. Powiem szczerze, że ja nigdy nie kupuję tego, ale biorąc pod uwagę, że to jest pokolenie magiczne, więc takie drzewo magiczne jak najbardziej pasuje. Myślę, że możemy Ci też wziąć erudytkę, żebyś się szybciej uczyła. I wracając do początku, myślę, że pasowałoby, wezmę Ci wodoodporna i może wspaniała gawędziarka? Niech będzie. Dobra, wydaliśmy wszystkie pieniądze, ale okej. Proszę, Kyla. Szukaj. Dobra, piryt zdobyłaś, okej. I teraz lecimy po żabę. Dobra, żaba też zdobyta, podejdź tu. I zaraz spróbujemy też żabę rozmnożyć. Co to jest? Nic. Dobra. Mamy tu jaka ta nowa żaba, też za 10, ale mieliśmy jakąś żabę za 100, więc ją rozmnożymy. I okej. I gdzieś tu był ten, dobra, to będziesz mogła otworzyć. To będziesz mogła wydobyć skamielinę. I mamy tu jeszcze drzewko właśnie pieniążkowe, więc myślę, że będziesz mogła je zaraz tu zasiać. Dobra, proszę. Otwieraj. Dobrze. To chodź, kochana, a może najpierw jeszcze w ogóle jak się nasza lady czuje. Całkiem nieźle. O Boże, ptak mnie przestraszył. Chodź, kochana, poproś ją o załatwienie się i może tutaj każ użyć. Zobaczymy, chwilę się z nią tu pobawimy. No, poproś ją o załatwienie się. Poziom tresowania. Tak wiem, pogryzły cię pszczoły. I jeszcze może, kochana, później toru przeszkód każesz jej użyć.
To są takie wyglądające na naturalne, fajnie tutaj moim zdaniem pasują. Od Rawashin. No.
Wanna fesh?
Co ty tu masz? Aha, zażywać kąpieli słonecznych. Dobra. Przykro mi, mamo, nie mam telefonu. Chodź, kochana. Masz jakieś wyuczone? A, noga już masz, dobra. Przyjazne. Daj jej przysmak. I idziemy zasiać. Drzewko pieniążkowe, zasiej. Och, pięknie nasz kogut. Piał. Chodź, Kajlunia. Zasiej drzewko pieniążkowe. I będziesz mogła podlać teren potem. A czy możesz naszemu Sauronowi... No, zachęć do zatrzymania udziałów i daj mu przyjacielski przysmak. Dobra, zastanawiam się, czy z czasem do Kylie nie pasowałoby tutaj też mieć lamę. Bo jakoś krowa nie bardzo, ale lama... Lama by mi tu pasowała. Dobra. Chodź, kochana, jeszcze tutaj. Zbierz cały plon. Jakie piękne mamy dynie. Dobrze. Zbieraj. Kyla też powoli zaczyna się zaprzyjaźniać z naszym strachem na wróble. Proszę, może nam się uda zrobić to takie moje dodatkowe zadanie. Myślę, że do Kylie by pasowało. W końcu to magiczna rozgrywka, więc strach na wróble akurat nie ma. Co tu jeszcze możesz? Rozmawiaj z nim o ptakach. Dobra. I chodź, kochana, tutaj. Zbierzesz jajka i posprzątasz kurnik i rozrzucisz karmę w okolicy. Proszę bardzo. Jajka zebrane, nie ma z możliwością wyklucia, ale za to mamy pomarańczowe jajko. Dobrze. O, proszę, zobaczcie, nasza lady leży sobie w swojej budzie. Pięknie. Mam nadzieję, że ty, kogucie, zjadłeś ten przysmak, bo on no niby polepszyło ci się. Dobra, chodź, Kyla, skorzystasz. Umyjesz zęby. Dobra. I przydałoby się coś zjeść, jak myślę. Ale najpierw gdzieś tu mieliśmy szczotkę do włosów, to choć wyszczotkujemy włosy też. Tato! Nie możesz tu być, nie macie tu. Do widzenia. Nie wiesz, gdzie jestem, nie masz prezentu, chciałbyś. Ale niestety nic z tego. Dobra. I przydałoby się nam coś zjeść. Co tu byśmy mogli? Może tu sobie coś zrobimy. O, tu są jedzenia dla dzieci. A jakbyś sobie zrobiła owsiankę? A, nie musisz, bo to musi być krzesło. Dobra. Ale coś może z tego można.
Twarożek na przykład, też nie. Jogurtu też nie, do wszystkiego są potrzebne wysokie krzesełka. A tu jak mamy, kup owoce i warzywa. Wiesz co, może byś sobie kupiła winogrona? To tak dodatkowo. Gdzieś postawimy. Fajnie by tu wyglądały. Tak, wyszczotkuj włosy, higiena ci urośnie, pięknie. Dobra. A jak sobie kupisz te owoce, to może... O, dobra, i gdzie? A, schowałaś je z powrotem, no pięknie. Dobra, otworzymy. Otwórz lodówkę. I są winogrona. Postawimy je tu. O, idealnie wyglądają. Czy one są ileś? Nie, one są świeże cały czas. Dobra. A ty sobie ugotuj coś z sałatki i przystawki jakieś. Sałatkę grecką jadłaś. O, zielona sałata z awokado. Zrób sobie lekką taką porcję dla jednej osoby. No jesteś smutna, wiem, słońce. Gotuj, gotuj. Pięknie. Oczywiście postawisz sobie to w tej... No musisz w tej misce to robić. Nie ma innej opcji, nie, Kajlunia? Dobrze, dobrze, że sobie od razu wzięłaś i idziesz usiąść sobie w moim ulubionym miejscu. Siadaj i zajadaj. Smacznego. Jest pięknie ozdobione, tak jak ci się podoba. Mocno się cieszę. Zjadłaś, to bardzo proszę sprzątnij. I choć wyjdziemy sobie tu na zewnątrz, podejdź tutaj. Przydałoby się, żebyś poćwiczyła trochę magię. Bo nie możemy jeszcze pójść do krainy magii. Tak, ja wiem. Dobra. Ale może uda ci się praktyczną odkryć jakieś zaklęcie.
Bring it.
Proszę bardzo. Ćwiczymy.
Boss.
Jest! Odkryłaś czystość. Doskonale. Dobra, ćwicz Kayla dalej. Magia. Nie, nie chcę czystości, żebyś rzucała. Więcej opcji. Nie młoda nastolatka, tylko magia. Ćwicz magię, magię praktyczną. Proszę bardzo. Lecimy. Poczekamy, aż nam narośnie trochę ten pasek. Może nam się uda wbić poziom.
Whoa.
O, naszej kurze się podoba. Galadriela, no tak, Galadriela lubi magię. A zobaczcie, Kayla ćwiczy magię, już jej niedużo brakuje, a nasza lady tu sobie ślicznie śpi. No, dawaj, kochana.
Uda nam się z tym poziomem. Jestem pewna. A, odkryłaś naprawę i zdobyłaś poziom. Brawo, kochana. Dobra, to idziemy zobaczyć. Powiem szczerze, nie grałam czarodziejami, więc niewiele wiem. Co tu możemy? Czar wiedzy. Tempo, w jakim ta simka czyta i wyszukuje informacje na komputerze, znacznie wzrasta. Interakcje tego typu z czasem przynoszą doświadczenie magiczne. Okej. Turbodoładowanie. Znacznie zwiększa szybkość przygotowania eliksiru. Rozładowanie. Ta simka może teraz rzucać rozładowanie, które obniża do zera poziom naładowania. Talent do zbierania. Podczas zbierania magicznych składników w krainie magii ta simka otrzymuje więcej przedmiotów. I sympatia do eksperymentów. Podczas eksperymentowania i uprawiania magii ta simka szybciej zdobywa doświadczenie i odnosi więcej, więcej sukcesów. Myślę, że to będzie pasowało. Dobra. I przydałoby się, to nam jeszcze nie wyschło. Nie, jeszcze nam nie wyschło. Przeszukać trochę tutaj tę okolicę. Tu idziemy do portalu, tak? To my do portalu jeszcze nie możemy. Co to jest? A, sterta przysmaków dla zwierząt. Aha, bo to nic z tym nie zrobimy, bo on z jakiegoś powodu tu został. Dobra, idziemy się rozglądać. Jest. Chodź, kochana. My potrzebujemy błyskolitu. Ciekawe, czy nam to zajmie tyle, ile zazwyczaj zajmuje Ciri, która już jest na 10. pokoleniu wyzwania klejnotów, także pięknie. Simowie już sobie chodzą, sporo dzieci, jak widzę. I ten pan z torebką. No, bardzo, bardzo ładne. Dobra. O, i pani z torebką. Te torebki to chyba hit sezonu. Jak ty się nazywasz? A to chyba miała być Kleopatra jakaś. Kleoweptolemeu. No, ale gustownie. Nie ma co. Dobra. Idź, Kayla. Dobra, mamy wapień. Dwie typowe części do ulepszeń i patrzymy, gdzie tu jeszcze możemy coś znaleźć. O, tu mamy. Chodź kopać. Tu nie możesz i tu chodź kopać. Dobra. O, i jeszcze tu jest. Chodź kopać. Co byś chciała? Buduj rzeźb bez piasku, no. Pasiasta żaba bakłażan. Czy możemy już rozmnażać żabę? No to z czymś losowym. Proszę bardzo. Dobra. No Festiwal Światła też niestety nie. Nowa żaba, skamielina, imanit i dwie typowe części do ulepszeń. Dobra. Jak my tu mamy? Tak, simanit mamy. Okej. Dobra. Wracaj do domu, bo potrzebujesz porządnego obiadu, kochana. Dzisiaj jeszcze jest święto miłości, więc smutek Kylie jest jak najbardziej zrozumiały. W końcu, no nie poukładało jej się to wszystko. Złamane serce pewnie dalej boli.
Dobra, jeszcze teraz dałabyś naszej Galadrieli, o, przytul ją i daj jej przyjacielski przysmak, bardzo proszę. Nie musisz tam łazić, chodź tu. Dobra. O, tak, kurko. Dobra. I proszę, przyjacielski przysmak. Miejmy nadzieję, że sobie zje. A my w tym czasie skorzystamy sobie. Czy ty nam właśnie robisz na sam środek? Gdzie to się pojawiło? Ta kupa, zaraz Kayla ją w nią pewnie wejdzie. Nie widzę tej kupy i to trochę mnie przeraża. Może gdzieś pod spodem jest. Dobra, skorzystaj, kochana. I zrobilibyśmy sobie coś dobrego. Posiłki. Może gazpacho z ogórka. Porcja dla jednej osoby. Ty jakaś zupno-sałatkowa jesteś. No ale tęsknisz za domem, a Ametyst była wegetarianką, więc Kayla takie jedzenie zna. Nie bój się, lady, kochanie. O, wykwintne gotowanie. No pięknie. I osiągnęłaś już w nim poziom drugi. Pięknie. Dobra, zjadaj, skarbie. I nasza lady też chce, ale najpierw myślę, że możecie sobie opieka nad zwierzętami wyprowadź. Idź pobiegać. Myślę, że dobrze ci to Kayla zrobi. Odświeży ci to troszkę umysł. Proszę bardzo, a ja już za wami idę zobaczyć, jak wybiegacie. No Kayla, przepięknie wyglądasz. Powiem szczerze, że uwielbiam Kaylę. Ale piękna jest kraina magii. Mało grałam w tym otoczeniu, a jest naprawdę prześliczne. Jedyna wada to małe parcele, znaczy i mało parceli. Idealne miejsce do biegania z psem. Prawda, Kayla? Obie z Lady są chyba bardzo z tego zadowolone i szczęśliwe. I pewnie wracacie do domu. No w tym stroju też słońce wyglądasz przepięknie. O, zaczął padać deszcz, to dobrze, że wracacie. Woda chlapie. Pięknie. Och, jeszcze przez ten portal. Znaczy krąg magiczny, nie portal. No i wracamy do domu, słońce. Dobrze. Kayla z Lady wróciły już do domu. Chodź, Kayla, nasypiesz naszej Lady jedzenie i zawołasz ją na posiłek. No, był to raczej smutny dzień dla Kylie. Zanim pójdziesz się wykąpać, choć jeszcze zrobisz sobie, napisz złośliwe rzeczy o kimś. Domyślamy się, że to będzie o Blake'u. A ja będę na tym kończyła powolutku dzisiejszy odcinek. Czy ty dalej masz przypiętą smycz? Tak, i dopiero będziesz mogła to zrobić, okej.
Będę powolutku kończyła dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mam nadzieję, że wyzwanie klejnotów będzie w następny poniedziałek. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Hej, hej!